Siemka! Z tej strony Kaperax, jesteś w pierwszym odcinku nowej serii zagramy w Hill Climb Racing 2. Jest to seria, którą zapowiadałem na kanale już. Która miała się pojawić. Bartek, wypadł z pokoju! No, nieważne, tego nie było. No więc tak, jest to seria, którą zapowiadałem. Miała się pojawić w weekend, ale niestety w sobotę nagrałem FIFA. A w niedzielę. Po prostu w niedzielę chyba nie będę nagrywał, bo jest to taki dzień wolny, nie? Możemy mieć jeden dzień wolnego. Na razie zaczynamy. Okej. What the fuck? Oluju! Dobra, jedziemy! Jedziemy z tym koksem! Nie, nie szczaiłem się za bardzo, loje, to jeszcze przegram. O. No jest to druga część popularnej gry Hill Climb Racing, ale z tego, co ja tutaj widziałem w tej grze, ścigamy się z innymi. Jeszcze zginąłem. Dobra. Uuu. Dobra, nie zmieści się. Jej. Ta muzyczka zarąbista. Okej, shop. Dobra. Używamy wyścigu. O, mamy wygląd, możemy sobie zmienić. Dobra, muzyczka zarąbista, podoba mi się, podoba mi się. Franz. Okej, ciśniemy. Ciśniemy, depiemy. Depnęliśmy w gaz. No. I tak, jak widzicie, jest to po prostu kontynuacja popularnej gry Hill Climb Racing. W tej części oczywiście ścigamy się online z innymi graczami. Oczywiście też przechodzimy karierę dla jednego gracza, gdzie po prostu. O, ale fajne. Ale gierka pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem, jeśli chodzi o tą część.
Dobra. Jestem pod wrażeniem. Tak, gra oczywiście mi się podoba. Bardzo fajna, bardzo fajna. Grafika też jest super. Dobra, depiemy ten, palimy gumę, jak to się mówi. Jedziemy z tym koksem. W ogóle, kurde, z Ruskiem się ścigamy. Rusek wląd do tyłu. W ogóle wygląda jak taki typowy Rusek. Szczerze. Takie imię ruskie. Ja to prawilnie z kanału. Szkoda, że nie zmieściło się Kaperax Play Games, ja bym tutaj tak napisał. Uuu. No, airtime, no. Airtime to właśnie jak skaczemy, to zarabiamy wtedy hajs, to pewnie każdy wie, kto w to grał. O. No i nie można się tutaj wrócić. O kurde, Dimitri, nie, Franz. I dobra. O, otrzymujemy pucharek. Nie wiem, serio. O, dobra, przejdziemy sobie trochę Adventure. W ogóle o, tutaj mam hajs. O, mamy tutaj silver, kurde, jakieś rangi. Już mało trochę tych wozów. No cóż, AWD, o, to. Sobie pierdykniemy. Może to. Wysuwamy. Ale po prostu musimy dojechać jak najdalej. A żeby było widać hajs. Chociaż nie wiem, czy musicie to widzieć. O, krowy! Nie no, jeszcze, nie no, ta gra mi się podoba, jest dużo lepsza nawet od pierwszej części. W ogóle to wygląda dużo ładniej od pierwszej części, szczerze. Dużo ładniej. Graficznie też mechanika też jest fajna. W ogóle mamy lepsze liczniki na dole. O! Dobra, o. Uwaga. Oczywiście są tutaj takie pułapki dołkowe, pagórkowe, niektórych nasza postać po prostu łatwo może się wywrócić, no i po prostu kierowca może nam paść. O, o, jak tutaj, patrzcie. Jak za bardzo pojedziemy, trzeba wziąć do tyłu, powiedzieć się i widzicie, jak to kurde dyga i chce mnie zabić. No. No oczywiście tym klawiszem po prawej stronie dypiemy gaz, a lewo hamulec. A jak jesteśmy w powietrzu, to chyba prawo to jest po prostu przechylenie się w prawo, a lewo to jest przechylenie się w lewo. Nie, no. Dobra, nieważne. No. No, gra jest... Znowu to się powtarzam, ale gra jest fajna. Zachęcam, zachęcam. W ogóle jaka fajna kruwa. A.
Nie no, dzięki, że właśnie za zachęcenie do zagrania w tą grę, bo jak najbardziej gra epicka. Znaczy nie no, nie epicka, tylko po prostu zarąbista. Podoba mi się. Znowu się powtarzam. Znowu się powtarzam. Muszę wymyślić jakieś nowe słowo. Fajna, o, zarąbista, epicka, kurde, epickość. To jest. O nie! Nie! Going in. Dobra, wyszliśmy z pola, przynajmniej mi kierowca nie zginął. No. Jej, nowy rekord! Next, dobra, wyjdę sobie. Ile mam hajsu? 800. Dobra. A myślę, że sobie zagramy caps. O, otwieramy skrzynkę. Tam ty, o, damn. Dobra, zagramy sobie, okej, chcę sobie tutaj zmienić trochę wygląd. Założyć nową czapkę. Takiego wieśniaka zrobimy. No. O, nowy. Dobra. Tylko sobie ulepszę AWD. Jedziemy z tym koksem! Dobra, palimy gumę, palimy gumę. W ogóle gościu ma jakiś hełm Spartakusa. Ze Stanów Bob. A kurde, Francesco mnie goni. Fucking going in. Jedziesz, dajesz malina. Pięknie, po prostu. Nie wiem, czy to są goście z takim samym właśnie. Dobra, na easy, na easy. No ole, ale gościu prawie nas zrobił. Widać, że ma dobre coś ulepszone. Nie no, dobry gościu. Widać, że ma. Dobra, palimy gumę. A to jest taka druga runda, czy co? Nie wiem, ale wiem, że ścigam się z tymi samymi. W ogóle jaki gościu, kurde, ma samochód. Bob. Bobo się przestraszy. Bob budowniczy. Francesco. Kojarzy mi się taki film o autach, taki animowany. Tam był taki chyba Francesco. Z tego co kojarzę. No kurczę, Mike, Mike. Coś niebezpiecznie mnie doganiasz, chłopie. Okej, oni coś się tam powywalali i dzięki temu my na spokojnie wygraliśmy. Czy oni... Jeszcze w dół LOL. Czy tylko ja dojechałem na metę?
Najwyraźniej tak. Oni nie mają takiego jeszcze. A jednak zajechali, zajechali. O, brązę 1. Jej. Tap to unlock. 3 godziny. Dobra, myślę, że sobie. Dobra, ile mam? O, damn. Bartek, widzę cię, nie próbuj się skradać nawet. Dobra. Więc tak, jedziemy dalej. Myślę, że zagramy sobie jeszcze takie dwa szybkie wyścigi i to skończymy. A właśnie chyba na tym będzie polegała ta seria. O, ziomek ma skuterka. On chyba będzie pierwszy, bo skuter jest lepszy. No patrz, no on już nas dogania. Okej, krówki. O, tylko... O, zatrzymał się tam, dobra. To jest taki mój główny przeciwnik, szczerze, bo on taki z tym skuterkiem, to on może mnie dogonić jeszcze w sumie. Chociaż... O kurde, tutaj mnie goni. Ale wygramy, wygramy! O, ledwo, ledwo. No i ostatni Francuz. Dobra. Dobra, palimy gumę i zasuwamy dalej. No, Kamil i Nick. O, widzę, że już nie ma skuterka. Nie, to Nick miał taki sam. O kurde, walony, szybki jest. Dobra, ale my spróbujemy mu uciec. No, mamy tutaj sporą rywalizację z nim. Ale chyba on dojedzie pierwszy. Jeszcze może go łyknę. Oj, wątpię, wątpię. Dobra, oje, mamy go, mamy. O, dobra, gościu się wywalił. To jest moja szansa na zwycięstwo. Jest. Pięknie. Brąz 1 i nie wbiliśmy. A nie. Więc tak, przejdziemy sobie jeszcze jeden adventure. A, to jest mój poprzedni rekord. A, dobra, to już wiem. To jest tak jakby duch przeszłości. Właśnie ja mawiam duch przyszłych Wigilii. No w ogóle już święta się zbliżają, moi drodzy. Oczywiście ja pójdę do dziadków na Wigilię. Się nie zastanawiam, bo wtedy będzie mój brat cioteczny. Może z moim młodszym bratem coś nagram. Jakbyście coś chcieli takiego, nie wiem, Amazing Lore Running Game na przykład, ale po prostu jakiś taki zwykły odcinek z trybu selfie, że życzyłbym wam tam czegoś, tak samo, znaczy nagrałbym pewnie w święto, to mam dwie propozycje. Świąteczny odcinek tylko ze mną, też tak rano.
Przy jakiejś grze. Potem znowu, nie, albo tak. Ze mną rano w trybie takim, ale zostawiamy w tyle nasze, o jest, kurde, że w trybie selfie będę to nagrywał rano i po prostu tam wam założę sobie czapkę Mikołaja, tam będę wam życzył wesołych świąt, itp., itd., itd., etc., etc., etc. O kurde. Aż teraz rozłożyłem, bo gadałem. I po prostu drugi odcinek to będzie odcinek z bratem ciotecznym i z moim młodszym bratem. No bo Wigilia się zbliża, no to już jest w tą sobotę. No ja mam nadzieję, że już się tam trochę, że w pokoju macie ogarnięte. Ja już mam. Poduszka. O kurde. No i tak to jest, kiedy ja do was gadam, to zaczynam przegrywać, no. Więc tak jak mówiłem, właśnie, że pierwszy, znaczy nie wiem, jak to chcecie, jak chcecie tak, no to albo napiszcie mi, co mógłbym. Nie wiem, nagram, kurde, może jak śpiewamy sobie kolendy jeszcze, co? Nie no. No więc chyba mi się wydaje, że właśnie taki pierwszy odcinek w Wigilię, to ja i tak wstaję wcześniej, to pewnie wstanę już o 8 czy coś, to wtedy nagram sobie chyba z trybu selfie, będę wam życzył wesołych świąt, etc., etc., etc. A drugi odcinek to chyba będzie nagranie jakiejś gierki. Jeśli ten pomysł wam się podoba, dajcie znać w komentarzu. Ale teraz wracam do Hill Climb Racing. Już nie wiem, który raz to mówię. Macie policzyć i napisać w komentarzu, ile razy ja tak powiedziałem. No, napiszcie w komentarzu, ile razy ja powiedziałem, że ta gra jest zarąbista, super, epicka i tak dalej. Bo teraz mówię to jeszcze raz, że jest zarąbista, że jest fajna grafika, fajny tryb w ogóle. Wszystko wygląda lepiej, nawet mapka jest lepsza. Znaczy tło. Bo wtedy mi... O, new record. W końcu. Nie. Zdążę, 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 zdążę. Yes! Pięknie. To się nazywa o mały włos. Dawno nie stosowałem tego przysłowia. Czy tam powiedzonka. Jeśli gracie w tą grę, no to pochwalcie się swoim największym wynikiem na tej mapie. Na tej mapie, jaką macie rangę, ile macie samochód, znaczy pojazd. No kurde, co dobra, już się zabiję. No ja się lubię specjalnie zabijać w tej grze.
Dobra. Dobra. Nie, nie chciałem tego. Back. No. No więc chyba to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że się podobało, że zasubskrybujecie mój kanał, zalajkujecie ten filmik, skomentujecie ten filmik, pamiętajcie o umowie świątecznej. Macie skomentować, czy to był mój dobry pomysł. A jak nie był, to napiszcie, że nie i jakaś tam inna propozycja. No więc do usłyszenia. No i cześć, z tej strony mówił Kaperax. Na razie.